Chodź. Ajajaj. Czekaj, żeby nie był w panierce. Jest w panierce? Nie jest. Mhm.
Deszczyk i od razu coś się dzieje. No fajnie.
I ładnie go wypuścimy. Idź. Proszę.
Pokaż gumkę.
Gumeczka. Daleko nie rzucam.
Z daleka?
Z daleka. No jakieś dwadzieścia trzydzieści metrów. Ciężka główka. Kijek do siedmiu gram. Co tu mamy? Dzisiaj testujemy Jackson. Plecioneczka kupiłem, żeby ją przetestować.
O.
zero sześć. Założyłem. Przypon jest zrobiony nie z fluorokarbonu, tylko z żyłki szesnastki. Ciężka główka, ma około dziesięć gram. I nawet takie gluty biorą. A fajnie się tym rzuca, dynamicznie.
Ładnie się zaprezentował, może wracać.
Sportowiec.
Uciekł. Coś małego, no nie taki malutki. Ale zobacz. No coś jest. O.
Wow.
I od razu sobie poszedł.
No. A nie jest taki mały. Fajny jest.
O, ładnie. No to co? Mm. <laughs> Uciekaj.
No i dobrze. To mamy po rybce. <laughs> Deszczyk przestał padać i coś się zaczęło dziać. Fajnie. Dzięki.
Nie wpuścili. Zobacz, Piotrek.
O, zobacz, ja tak tu ta drobniczka chodzi. Pierwszy rzut i od razu. Ale zobacz, jak one przy tej drobnicy w ogóle się nie boją.
Mhm.
Do gardła, szybko go wyhaczymy. I puścimy. Zobacz, tu na kryształowo czystej wodzie to widać, jak odpływa.
Mhm. Mm, dokładnie.
O, pięknie. Zobacz. Fioletowa. No i oczywiście gumka przypominająca drobnicę.
Dokładnie tak.
Dobra. No to
To tam Piotrek?
jest, co? Jest chyba coś malutkiego. Nie było. <laughs>
Aha.
Było i się zmyło.
Dobra, to zarzucaj.
Coraz więcej osób widzę przyjeżdża na tę twoją glinianeczkę. O!
Masz?
Tak.
No i pięknie.
O rany. Nie no to <laughs> niewiele większe od tej gumki. No już, już go wypuszczamy. Ale zobacz, jaka gumeczka. Śmieszna.
O.
Przypominająca na rybę. I dlatego wziął.
Dokładnie.
Spróbujemy.
Okej. Przynęta jest fajna, bo... O, o, jest. Następny.
Na systemik?
Tak.
O. Fajny ten systemik. O.
Chodź. Oj, chodź, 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 chodź. O.
Pokaż systemik.
Są pierwsze systemiki sprzed kilku lat Starbaita. To jest model Turbo. Na haczyk zakładamy miękkie przynęty dowolnie. Przez kółeczko łącznikowe jest wymienny na hak offsetowy i listek jest wymienny.
A ciężar tej główeczki?
E, to jest około ośmiu gram. Przynęta pracuje w opadzie, można nią dżigować na dnie, czyli klasycznie.
A pokaż tutaj, jak pracuje.
A już. Kolory główek lakierowanych można zmieniać dowolnie. Mieć jedną kolorową główkę, wymieniać listki. Listek jest wymienny, gdyż to robimy w bardzo prosty sposób. Agrafeczka. Moment, złapię odpowiedni sposób. O. Pstryk i już jest. I teraz jak ponownie chcemy założyć, zakładamy. Jest agrafka.
Wiesz co, Jacek? Yy, porzucaliśmy tu trochę. Widać, że jeszcze parę miejsc jest wolnych, to może nie siedźmy w jednym miejscu, tylko zobaczymy inne miejsca, żeby wiedzieć ewentualnie na przyszłość, co?
Mhm. Świetny pomysł.
No, dobra.
Zbieramy się i jedziemy.
To idziemy w inne miejsce, tak? A później pojedziemy, bo tu ile jeszcze tych stawów jest?
Cztery. Jeden mega duży i dwa, trzy mniejsze.
No to chodź, zobaczymy tutaj jedną, dwie miejscówki i pojedziemy chociaż na jeden jeszcze zobaczyć.
Jeden, dwa.
Dobra.
Ok, lecimy.
No to idziemy.
I jak?
Wiesz co, Jacek? Tutaj przy brzegu można porzucać, a wszędzie tu jest zarośnięte. Obawiam się, że tutaj po prostu pięć dziesięć minut i, i pojedziemy na twój drugi stawik, bo nie da się rzucać.
Ok.
Natomiast bardzo dużo drobnicy chodzi, wiesz, przy tym. Przy brzegu takie okonki po dziesięć dwanaście centymetrów. Także łowisko z potencjałem, ale chyba na jesieni, jak już ta roślinność opadnie.
No, jak opadnie.
No, no ale popróbujmy jeszcze pięć dziesięć minut i lecimy dalej.
Fajnie. Dobra. Ok.
O, co się trafiło? Ale jaka czysta woda i widać, jak ten okoń chodzi.
Siedzi? Gdzie? Aha. O.
Czekaj.
O. Ale jak zażar.
No jaskółeczkę. Proszę.
Gliniankowy okoń. Weź go wypuść tutaj, to będzie widać jak ten. Jak odpływa. No jak się schował.
Już odpłynął.
Pokaż przynętę.
Trójkącik. Dwa gramy.
I wyskoczył.
I wyskoczył. Na takiej czystej wodzie można nauczyć się i zobaczyć, jak przynęta pracuje w wodzie, jak ryby do niej wychodzą. O, tutaj mamy stado okonia. Widzimy je i teraz widać, jak ta przynęta pracuje w wodzie. Można, można się nauczyć łowić właśnie w ten sposób, że jak prowadzić przynętę, żeby zainteresować rybę naszą przynętą.
Słoneczko zaszło, to teraz słabo.
Oczywiście niestety niezbędne są do tego okulary polaryzacyjne.
Wiesz co, Jacek?
Tak?
Zanim pojedziemy na ten większy staw, to zobacz, ten pan, co stał koło nas, opuścił miejscówkę.
Tak.
Choć tam wyglądało ciekawie, dosłownie na pięć minut byśmy tam jeszcze poszli.
Dobra, okej.
Bo tu i tak się nie da rzucać. To co, ściągniesz, idziemy?
Tak.
Okej.
Już idziemy.
Okej. O, siedzi.
E, ładny.
Widzisz tu, gdzie powiedziałeś. W prawą stronę pod tą drobniczkę. Powiem ci, jak na, na tą gliniankę to...
To są takie okonie sportowe.
Tak, takie zawodnicze.
Mhm.
O, zobacz, czysta woda i, i znowu. O.
No, ale pięknie wyglądają.
Dobra, Jacek, wystarczy. Wiesz co, pojedziemy teraz może tam, gdzie złowiłeś rano podczas deszczu, na ten duży. Dobra, bo tutaj już się nic nie dzieje. No to okej, idziemy.
To śmigamy?
Pyknął. O, jest chyba mały okonek. Powiem Ci, jak to okonek, to znaczy, że dobrze wybrałeś drugi staw. Jest, tak. <laughs> Ale zobacz, fioletowa gumka i drugi staw.
A, czyli klasyka.
Klasyka. Ale zobacz, tam była czyściutka woda, tu jest taka mętna.
No to jest... A tu jest mętna. A to jest u ciebie, to są porteczki.
Klasyka.
No to jest taki burgundzik wiśniowy.
Tak. Dobra. Próbujemy dalej.
No oczywiście. Co tam było?
Wiesz co, Jacek, w tym samym rogu jedno branko, jeden malutki spadzik, ale powiem Ci, podobało mi się bardziej, nie ukrywam, ze względu na przezroczystość wody na tym mniejszym. Mówiłeś, że tu są jeszcze dwa. No dwóch nie zdążymy zrobić, bo niedługo będziemy kończyli, ale na ten trzeci byś jeszcze nas zawiózł, zobaczymy. Może tam akurat trafimy w to miejsce. Zobacz, że tu może być fajnie, ale w tygodniu, bo w taki weekend przy niedzieli to zobacz, ile tu jest osób.
Dokładnie. To tak zrobimy. To się zbieramy i lecimy jeszcze na jeszcze jeden.
No to super, dzięki. No powiem Ci, nie wiem jak będzie z rybami, pewnie znowu jakiś jeden okonek, oby, ale tu mi się najbardziej podoba.
No jest bardzo fajnie, ciekawie. Widać, że woda e, jest klarowna i nie ma takich dużych spadków nagłych z brzegu.
No i też jest roślinność w przeciwieństwie do tamtego kaczego dołu.
No. O, dokładnie. Sobie zaraz zobaczymy. O, chyba się panu urwała plecie, e, przynęta.
<laughs> Zdarza się najlepszy. No i co, urwała się? Nie.
Nie.
No to dobrze. To zaraz będziesz miał rybę.
I to nie jest głęboko to.
No i proszę, następna miejscówka, tak?
Dokładnie.
Standardowy okonek.
E, tak zwane sportowe.
A, ładna gumka. Mieni się jak...
To jest... Do troka bocznego zakładamy jaskółeczki. Rybka e, bardzo mała, ale taka bardziej relaksacyjna, sportowa. Tutaj już zdążyły ja ogonek u, u, ugryźć, który no, no w tym wypadku jest lepiej.
A to czasami lepiej, tak? Następny?
Tak, ale tutaj nie wiem, co to jest. A też okoń. No, też sportowiec. Podobnych gabarytów, ale ten już za, zażarł całą e, jaskółeczkę. Jakąś.
I też tą bez ogonka.
Tak, tak, dokładnie. Widzę, że
Wiesz co, bo ona z daleka tak się mieni jak drobniczka w wodzie.
no właśnie. O, wypuszczamy, żeby krzywdy nie zrobić. A to są
Pokaż jeszcze raz. No i fajnie.
na troku bocznym. Bardzo dobra przynęta.
No jak widać. <laughs> Fajna. O, widzisz, poszedłem w twoje ślady, rzuciłem daleko. I też się coś uczepiło. Ach.
Sportowa.
Sportowa, gliniankowa. Szybko wypuszczam. Nie, to powiem Ci, taka fajna zabawa, ale tak jak mówiłem, tutaj nie wiem czemu najbardziej mi się podoba, ale na tym pierwszym stawie była kryształowo czysta woda, taka prawdziwa mazurska. Tutaj już taka glinianeczka, a nie ukrywam, najmniej na tym drugim stawie. Ale dobra, to co, pobawimy się jeszcze pięć minut i wystarczy na dzisiaj, dobra?
Mhm.
Bo to dochodzi piętnasta i niestety.
Okej.
Dobra, to dzięki Jacek za pokazanie, w sumie cztery stawy. Największa ryba była na tym największym pierwszym, tak?
Tak.
Najbardziej mi się podobał drugi, bo była krystalicznie czysta woda jak na Mazurach. No ten trzeci, no to taki kaczydołek z mętną, ale czystą, piaszczystą wodą.
Mhm.
No i tutaj jest sympatycznie, ale już nie ma czasu, bo powiem Ci, chętnie bym poszedł tam na środek, ale to może jeszcze kiedyś na jesieni, jak przyjedziemy, to.
Dokładnie. Myślę, że jesień to do, dobry czas na, na to, żebyśmy też tutaj te miejsca wszystkie fajne odwiedzili i zobaczyli, czy tutaj dalej jest ta sama ryba, czy jest większa ryba. To tak myślę, że im bliżej zimy, tym ryba będzie e, lepiej żerować, zwłaszcza ta duża. Każdą większą rybę trzeba też wypracować, czyli znaleźć złoty środek na każdą rybę, e, czyli <laughs> dobrą przynętę, tak, w dobrym kolorze, e, w odpowiedni sposób też podaną. To myślę, że to jest też e, mm, sposób spędzania czasu.
Dokładnie.